A, a, czołem, Śrubko, witamy na wesołym pokładzie. Mamy tutaj ubaw popachy.
Ach, kobiety.
Rozruszamy ekipę. Trzeba tylko zacząć.
System ochrony budynku włączony.
Ha!
Muy bien, señor Cyborg!
O rany.
To wszystko wasza wina! ¿Qué pasa?
Super macho!
Ty uważaj, mogłeś mnie zabić!
Ej, dosyć!
Dosyć! Ma być cisza! Dosyć!
Nacimos con siete
Cisza! Ja tutaj nie widzę kłopotu z budową, tylko z drużyną. Kłopoty!
Dobrze, że chociaż to tutaj działa. Moje gratulacje. Będziesz pierwszym oprychem, który dostanie baty od tytanów.
Aquí! Aquí! Aquí!
O!
Złaź ze mnie, ty pajacu!
Esto es ridículo! Parecemos aficionados! Somos seis contra uno! ¡Tenemos que ganar! Pero él está a nuestro camino! ¡Y estos dos están esperando ahí! ¡Este tío no estoy odiando!
Też tak myślę.
Ciężko przyznać, ale Śrubka ma rację. Nie jesteśmy zgraną drużyną.
Ale będziemy! Róbcie, co mówię! Tytani, do dzieła! Szybki, pszczółka, przyciśnijcie go! Wy maluchy, rozgrzejcie go!
Más y menos si podemos!
Teraz wodnik! Czas go ochłodzić!
Właśnie tak!
Tak to się robi! To są właśnie Tytani Wschodu!